Warszawa, jesień, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Julia Majewska zatrzymała się przed wejściem do restauracji Pod Aniołem, jednej z najbardziej prestiżowych w stolicy. Deszcz, który od rana padał nad miastem, zamienił bruk przed wejściem w lśniącą taflę. Julia poprawiła płaszcz i wsunęła dłonie do kieszeni, próbując ukryć lekkie drżenie palców. Wiedziała, że to nie będzie zwykła kolacja. Helena Borkowska, jej teściowa, należała do kobiet, które nie zapraszają bez powodu. Julia nie miała złudzeń, to spotkanie miało być kolejną próbą pokazania jej miejsca w rodzinnej hierarchii. Weszła do środka z uniesioną głową. Hol pachniał świeżymi kwiatami i cytrusowym perfumami. Marmurowa posadzka lśniła, a cichy szmer rozmów i brzęk szkła niósł się echem po przestronnej sali. Gdy podeszła do podium rezerwacji, spojrzała prosto w oczy Michała, szefa sali, którego znała jeszcze z czasów, gdy uczyła się tu pod okiem Piotra Morawskiego. Michał odchrząknął i spojrzał na ekran tabletu. Bez cienia uśmiechu przesunął palcem po liście nazwisk. Po krótkiej chwili uniósł wzrok, jakby spodziewał się, że Julia się wycofa. Przykro mi, ale nie widzę pani nazwiska w dzisiejszej rezerwacji, powiedział chłodnym, służbowym tonem. Julia sięgnęła do torebki i wyciągnęła wydrukowaną wiadomość od Heleny. Pokazała ją bez słowa. Michał rzucił okiem na kartkę, ale tylko wzruszył ramionami. Może to pomyłka. Niestety, stolików brak. Nim Julia zdążyła odpowiedzieć, zza jego pleców wyłoniła się Helena. Miała na sobie klasyczny, granatowy kostium i perły, które zawsze nosiła na ważne okazje. Jej spojrzenie było zimne jak stal. Usta wykrzywiły się w uśmiechu, który bardziej przypominał grymas politowania niż uprzejmość. Ach, Julio, nie spodziewałam się, że naprawdę przyjdziesz, powiedziała słodkim głosem, który aż ociekał fałszem. Wiesz, pomyślałam, że jednak powinnaś znaleźć miejsce, które bardziej odpowiada twoim możliwościom. Jej słowa odbiły się echem w duszy Julii. Poczuła znajome ukłucie w żołądku, to samo, które czuła zawsze, gdy Helena znajdowała sposób, by ją upokorzyć. Widziała kątem oka, jak Marcin, jej mąż, siedzi przy stole z resztą rodziny. Patrzył na swoją matkę, nie na żonę. Julia zacisnęła dłonie na uchwycie torebki. Znała ten wzór, Helena prowokowała, a Marcin milczał. Scenariusz znany od lat. Michał spojrzał na Helenę, potem na Julię, wyraźnie czekając na znak. Wokół rozbrzmiewały przyciszone rozmowy, ale teraz zdawało się, że cała sala milknie, chłonąc tę scenę. Wtedy właśnie otworzyły się drzwi do kuchni. Piotr Morawski wyszedł powoli, poprawiając mankiet grafitowej marynarki. Przez moment wydawało się, że nie zwraca uwagi na zamieszanie. Jednak jego wzrok od razu spoczął na Julii. Uśmiechnął się lekko i podszedł do Michała.
Czy mógłbyś przygotować miejsce przy stole państwa Borkowskich dla pani Julii Majewskiej? Powiedział cicho, lecz stanowczo. Michał skinął głową i zniknął w głębi sali. Helena zamarła. Na jej twarzy pojawił się cień wahania, który zniknął niemal natychmiast, ustępując miejsca chłodnej obojętności. Julia spojrzała na Piotra z wdzięcznością, ale on tylko kiwnął głową, jakby chciał powiedzieć, to oczywiste. W ciągu kilku chwil przy stole pojawiło się dodatkowe miejsce. Kelnerzy działali bezszelestnie, jakby cała scena była zaplanowaną częścią wieczoru. Julia usiadła powoli, nie spuszczając wzroku z Heleny. Czuła na sobie spojrzenia całej sali, ale żadne nie miało teraz znaczenia. Helena uniosła kieliszek z winem, kryjąc za nim cień uśmiechu. No cóż, skoro właściciel tak sobie życzy, powiedziała z udawaną lekkością. Julia wiedziała jednak, że w tej chwili nie wygrała bitwy. To była tylko zapowiedź wojny, która dopiero miała się zacząć. Wrocław. Miasto pachniało deszczem i rozgrzanym asfaltem, a powietrze przesycone było zapachem kawy i przypraw. Julia Majewska od ponad pół roku odbywała staż w jednej z najbardziej prestiżowych restauracji w mieście, La Rivière, której właścicielem był Piotr Morawski. To nie było miejsce dla przypadkowych ludzi ani dla tych, którzy chcieli się tylko nauczyć krojenia cebuli. Tu przyjeżdżali ci, którzy zamierzali sięgnąć po coś więcej niż zwykły sukces. Julia nie dostała się tu przez znajomości. Była jedną z trzech osób, które przeszły wieloetapowy proces rekrutacji, zakończony tygodniowym stażem próbnym, po którym tylko ona usłyszała od Piotra krótkie „zostań”. Praca w La Rivière była jak codzienny egzamin z cierpliwości, pokory i pasji. Kuchnia funkcjonowała jak precyzyjny mechanizm, w którym każdy ruch miał znaczenie. Julia zaczynała od zmywaka, mimo że w poprzedniej restauracji pełniła funkcję sous-chefa. Nie protestowała. Zrozumiała szybko, że tu nie chodzi o tytuły, ale o zaufanie, które trzeba sobie wypracować. Piotr nie traktował jej jak dziewczyny, która przyszła się czegoś nauczyć. Widział w niej potencjał, którego inni nie zauważali. Nigdy jej nie chwalił bez powodu, ale każda uwaga, każde spojrzenie znaczyły więcej niż komplementy innych. Z czasem Julia zaczęła dostawać pierwsze poważne zadania, przygotowanie podstawowych elementów dań, komponowanie przystawek, asystowanie przy wydawce. Zawsze pod czujnym okiem Piotra. Relacja, która między nimi się nawiązała, była daleka od schematu mistrz-uczeń. Nie było w niej mentorstwa, które łatwo zamienia się w protekcjonalność. To była współpraca oparta na wzajemnym szacunku. Piotr cenił jej spokój, intuicję i umiejętność szybkiego uczenia się. Julia podziwiała jego dyscyplinę, nieustępliwość wobec siebie i innych, a także to, że nigdy nie tracił kontroli, nawet w najbardziej napiętych momentach. Wśród zespołu nie brakowało osób, które patrzyły na nią niechętnie. Największą niechęć okazywał Wiktor, szef kuchni, który był z Piotrem od początku istnienia La Rivière.
Wiktor widział w Julii zagrożenie, choć ona nie robiła nic, by podsycać jego niepokój. Zawsze profesjonalna, uprzejma, trzymała się swojego stanowiska. Ale Wiktor był inny. Jego ironiczne uwagi, rzucane niby mimochodem, komentarze na temat ambitnych dziewczynek z Warszawy nie umknęły jej uwadze. Wiedziała, że nie może mu ufać. Mimo wszystko zespół powoli zaczynał ją akceptować. Julia zdobyła swoje miejsce nie przez układy, ale przez ciężką pracę i konsekwencje. Z czasem zaczęła pojawiać się na wewnętrznych spotkaniach zespołu kreatywnego. Piotr pozwalał jej proponować własne dania, a nawet testować je na gościach. Dla niej to był szczyt marzeń. Pod koniec lata Piotr zaproponował jej oficjalne miejsce w zespole, pełnoprawny etat i udział w nowym projekcie kulinarnym. Miała zacząć od października. Wiktor usłyszał o tym przypadkiem i nie krył swojego niezadowolenia. Dla Julii ten moment powinien być zwieńczeniem półrocznej pracy. Ale nie był. Niedługo przed planowanym podpisaniem umowy Julia otrzymała telefon od Marcina. Nie był to pierwszy raz, kiedy prosił ją o pomoc w kwestiach finansowych. Tym razem jednak chodziło o coś więcej. Firma jego rodziny, którą prowadzili od pokoleń, znalazła się na skraju bankructwa. Marcin nie prosił jej o pieniądze. Prosił o obecność, o zaangażowanie. Powiedział, że bez niej nie uda mu się utrzymać firmy. Julia długo się zastanawiała. Piotr zauważył jej wahanie. Nie pytał, nie naciskał. W dniu, gdy miała podpisać umowę, przyszła do niego do biura i powiedziała, że musi wrócić do Warszawy. Piotr przyjął to spokojnie, choć w jego oczach pojawił się cień rozczarowania. Wróć, jeśli kiedyś będziesz gotowa, powiedział tylko. Zrezygnowała z szansy, która mogła zmienić jej życie, by wesprzeć Marcina. W głębi serca czuła, że wybiera nie siebie, ale kogoś, kto powinien stać przy niej. Wierzyła, że rodzina znaczy więcej niż sukces. Jeszcze wtedy nie wiedziała, jak bardzo się pomyliła. W sali pod aniołem powietrze gęstniało od niedopowiedzianych słów, spojrzeń rzucanych ukradkiem i napięcia, które nie potrzebowało głosu, by krzyczeć. Julia siedziała przy stole Borkowskich, zajmując miejsce przygotowane przez Piotra. Po jej lewej stronie Helena, po prawej Marcin, którego obecność była równie milcząca, jak zawsze. Przed nimi stały kryształowe kieliszki, porcelanowe talerze z misternie ułożonymi daniami i srebrne sztućce, które lśniły w przytłumionym świetle żyrandola. Helena rozparła się na krześle z nieco zbyt widoczną nonszalancją, jakby chciała pokazać, kto tu dyktuje warunki. W jednej dłoni trzymała kieliszek, w drugiej widelec, którym bez pośpiechu przesuwała kawałek grillowanego bakłażana po talerzu. Nagle spojrzała na Julię i z udawaną troską zapytała o jej dyplom.
Głos Heleny miał w sobie coś z ironii, jakby każde słowo było celowo osadzone w lekkiej drwinie. Pytała o studia, o kursy, o to, gdzie Julia zdobywała doświadczenie, a gdy Julia odpowiadała spokojnie, Helena podnosiła brwi z kpiącym uśmiechem, komentując, że w tych czasach każdy może mieć dyplom, ale nie każdy ma nazwisko. Julia słuchała, nie pozwalając sobie na najmniejszy grymas. Wiedziała, że każda reakcja będzie dla Heleny zwycięstwem. Odpowiadała rzeczowo, ale bez emocji. Zamiast wdawać się w słowne przepychanki, zaczęła zadawać pytania. Najpierw o działalność charytatywną Heleny, potem o jej kontakty w środowisku biznesowym, wreszcie o kontrakty, które podobno sama negocjowała. Pytania brzmiały naturalnie, niemal niewinnie, ale w oczach Heleny pojawił się cień irytacji. Zuzanna i Lena, siostry Marcina, śledziły ten pojedynek wzrokiem, który przeskakiwał z jednej kobiety na drugą. Ich spojrzenia były pełne ciekawości, a może nawet ukrytej satysfakcji, że ktoś odważył się podważyć niekwestionowaną pozycję ich matki. Marcin zaś siedział jak przybity. Nie spojrzał na Julię ani razu. Bawił się serwetką, udając zainteresowanie wzorem na kieliszku, jakby świat wokół go nie dotyczył. Julia czuła, jak wewnętrzna cisza zmienia się w zimną determinację. Wiedziała, że Helena nie jest kobietą, którą można pokonać ostrym słowem. To trzeba było zrobić subtelniej, powoli podkopywać mur, który sama wokół siebie zbudowała. Zadawała więc kolejne pytania, które z pozoru nie miały większego znaczenia, ale każde z nich obnażało pustkę słów Heleny. W końcu rozmowa urwała się sama. W powietrzu zawisła dziwna cisza, nieprzyjemna, lepka. W tym momencie Julia poczuła wibrację telefonu. Zsunęła dłoń do torebki i zerknęła na ekran. Wiadomość. Krótkie zdanie, pozornie nic nieznaczące, a jednak wystarczające, by przeszył ją zimny dreszcz. Widziałem ją. To nie koniec. Nie było podpisu, nie było wstępu. Tylko te słowa, które zaczęły w niej rezonować jak złowroga zapowiedź. Spojrzała na Helenę. Kobieta właśnie kończyła kieliszek białego wina, udając, że nic się nie stało. Julia wiedziała już, że ten wieczór jest czymś więcej niż zwykłą kolacją. Dotąd myślała, że Helena po prostu jej nie znosi, że robi wszystko, by ją upokorzyć i podporządkować sobie. Teraz zaczęła rozumieć, że za tym kryje się coś znacznie większego, coś, czego nie dostrzegała przez miesiące. Marcin wciąż milczał. Jego bierność bolała ją bardziej niż złośliwe uwagi Heleny. Siedział obok, a jednak jakby był z innego świata, bezsilny, obojętny, jakby jego rola w tym teatrze sprowadzała się do siedzenia w cieniu matki. Julia spojrzała na niego jeszcze raz, szukając w jego oczach choćby iskry sprzeciwu wobec tego, co się działo. Nic. Cisza. Podniosła wzrok na salę.
Goście przy innych stolikach wrócili do rozmów, kelnerzy krążyli z daniami, ale dla niej ten wieczór był już tylko jedną wielką maskaradą. Zrozumiała, że Helena nie przypadkiem chciała ją ośmieszyć przy wszystkich. Że ten pokaz siły miał ukryty cel. Nie chodziło o status, o rodzinę czy tradycję. Tu chodziło o coś, co Helena rozpaczliwie próbowała ukryć. W tym momencie Julia przestała być tylko żoną Marcina i znienawidzoną synową Heleny. Stała się kobietą, która zaczęła widzieć prawdziwe oblicze tej rodziny. Warszawa, jesień, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Kolacja trwała dalej, choć atmosfera przy stole przypominała teraz grę bez reguł. Helena znowu zaczęła snuć swoje opowieści o dawnych sukcesach rodziny Borkowskich, o znajomościach z ludźmi biznesu, o kontraktach podpisywanych przy lampce wina, jakby próbowała zapełnić ciszę, która zaczęła ciążyć nad stołem. Julia słuchała tego spokojnie, z rękami opartymi o kolana, świadoma, że każdy kolejny monolog teściowej coraz bardziej odsłania jej prawdziwe intencje. Wreszcie, gdy Helena znów zaczęła mówić o tym, jak sama uratowała firmę w najtrudniejszym momencie, Julia uniosła wzrok i, nie zmieniając tonu, powiedziała, że prawda wyglądała inaczej. Nikt się nie odezwał. Nawet kelner, który właśnie stawiał na stole talerz z deserem, zamarł na sekundę, jakby usłyszał słowa, które zmieniają reguły gry. Julia mówiła cicho, ale wyraźnie. Opowiedziała, jak półtora roku wcześniej, kiedy Marcin przyszedł do niej z prośbą o pomoc, to ona zainwestowała pieniądze, które dostała z nagrody za projekt kulinarny w Londynie. Pieniądze, o których nie wiedziała nawet jej rodzina, a które dla Borkowskich stały się ostatnią deską ratunku. Nie zrobiła tego dla chwały ani uznania. Zrobiła to z lojalności wobec męża, z wiary, że są rodziną. To jej kontakty z partnerami Piotra otworzyły drzwi, których Helena nigdy nie była w stanie nawet uchylić. To Julia negocjowała warunki z kontrahentami, którzy zaufali jej właśnie dlatego, że nie była panią Borkowską, tylko sobą. Helena parsknęła cicho, próbując zamienić to w żart. Powiedziała coś o kobiecej naiwności i o tym, że pieniądze nie zastąpią nazwiska. Ale tym razem nikt się nie zaśmiał. Marcin siedział ze wzrokiem wbitym w stół, jakby szukał ratunku w sękach drewna. Anna i Lena odsunęły się lekko na krzesłach, nie chcąc patrzeć w oczy Julii. Julia mówiła dalej, spokojnie, jakby opowiadała historię, którą zna tylko ona. O tym, jak po cichu ratowała kontrakty, jak płaciła za doradców finansowych, kiedy Helena udawała przed światem, że wszystko idzie po jej myśli. O tym, jak sama spotykała się z klientami, którzy przyjeżdżali nie dla nazwiska Borkowska, ale dla niej, bo to ona dawała im gwarancję uczciwej współpracy. Helena próbowała jeszcze raz przerwać, rzucając złośliwy komentarz o tym, że Julia powinna była zostać księgową, skoro tak dobrze radzi sobie z liczeniem. Ale nawet w jej głosie brakowało już dawnej pewności. Gdy kolacja dobiegła końca, Julia wstała pierwsza. Podziękowała kelnerowi i życzyła wszystkim miłego wieczoru.
Marcin nie powiedział ani słowa. Jego matka patrzyła na nią z chłodną wrogością, która nie miała już w sobie tej pogardy, co zwykle była jak tarcza, którą założyła w obawie przed tym, co się właśnie wydarzyło. Julia wyszła na zewnątrz, gdzie chłodne jesienne powietrze pachniało deszczem. Na schodach czekał na nią Piotr. Stał z rękami w kieszeniach płaszcza, z tym samym spokojnym wyrazem twarzy, który pamiętała z Wrocławia. Podszedł i bez zbędnych słów podał jej kopertę. W środku znajdowały się dokumenty, projekt nowej restauracji, miejsce, nazwiska inwestorów. Piotr powiedział tylko, że potrzebuje jej opinii, jej spojrzenia i że chciałby, żeby to był ich wspólny projekt. Julia nie odpowiedziała od razu. Patrzyła na niego długo, czując, że ten wieczór nie jest przypadkiem, ale początkiem czegoś zupełnie nowego. Kiedy Piotr odszedł, a ona ruszyła w stronę zaparkowanego samochodu, poczuła wibrację telefonu. Wiadomość przyszła od nieznanego numeru. Nie jesteś jedyną. Spotkajmy się. Julia zatrzymała się na środku chodnika. Poczuła, jak w niej coś się zmienia, to już nie była gra o uznanie teściowej czy o miejsce przy cudzym stole. To była gra o prawdę, której Helena bała się najbardziej. Miasto przyprószone pierwszym śniegiem budziło się powoli do życia, a Julia Majewska stała przed budynkiem na ulicy Siennej, gdzie właśnie kończono montaż szyldu Nowy Stół. Litery wycięte z matowego metalu lśniły delikatnie w blasku porannego słońca. Przez ostatnie dwa miesiące Julia nie wróciła do rodzinnego domu Borkowskich. Po tamtej kolacji nie było już rozmów, prób wyjaśnień ani wspólnych obiadów. Marcin próbował do niej dzwonić, raz nawet czekał przed jej dawnym mieszkaniem, ale Julia nie zamierzała więcej słuchać wymówek człowieka, który całe ich małżeństwo spędził, stojąc w cieniu swojej matki. Odeszła od niego bez scen, bez słów oskarżeń. Zostawiła firmę, pozwalając mu zatrzymać wszystko to, o co tak usilnie zabiegał. Nie chciała walczyć o coś, co od początku nie należało do niej. Zabrała jedynie własne dokumenty i kilka rzeczy, które przypominały jej, że kiedyś naprawdę wierzyła w ich wspólną przyszłość. W środku nie czuła żalu, a jedynie nieoczekiwaną ulgę i ciszę, jakby ktoś po latach zdjął z jej barków ciężar, którego istnienia nawet nie była świadoma. Piotr od pierwszego dnia nowego projektu nie pytał o szczegóły jej decyzji. Zjawił się wtedy, gdy skończyła podpisywać papiery rozwodowe i podał jej kontrakt, w którym widniała tylko jedna zasada – równoprawne partnerstwo. Razem stworzyli przestrzeń, która miała być czymś więcej niż restauracją. Nowy Stół powstał jako miejsce dla młodych kucharzy, którzy nie mieli nazwisk, znajomości ani wsparcia rodzinnego kapitału, ale mieli talent i odwagę, by szukać własnej drogi. Julia czuła, jak każdy dzień pracy w tym miejscu staje się dla niej nie tylko nowym zawodowym doświadczeniem, ale też wewnętrzną terapią. Tutaj nie była żoną, synową ani dodatkiem do cudzego życia. Tutaj była Julią, kobietą, która umiała stworzyć coś od zera, nie potrzebując przy tym niczyjego przyzwolenia. Pewnego grudniowego popołudnia listonosz przyniósł jej przesyłkę.
Była to koperta bez adresu zwrotnego, z inicjałem H B w prawym górnym rogu. Julia otworzyła ją bez emocji. W środku znajdował się krótki list. Bez słowa przeprosin, bez prób wyjaśnienia. Kilka zdań o tym, że nie wszystko jest takie, jak się wydaje i że każda rodzina ma swoje tajemnice, które lepiej zostawić w spokoju. Julia złożyła list i wrzuciła go do szuflady, nie zamierzając więcej do niego wracać. Marcin przyszedł do niej dwa dni później. Czekał przy wejściu do restauracji, gdy kończyła spotkanie z grupą młodych kucharzy. Miał twarz zmęczonego człowieka, który próbował znaleźć słowa usprawiedliwienia, ale Julia nie chciała ich słuchać. Kiedy zaczął mówić o błędach, o presji matki, o tym, że wszystko się wymknęło spod kontroli, spojrzała na niego z takim spokojem, że urwał w pół zdania. Powiedziała tylko, że przyszedł za późno. Nie miała w sobie goryczy. Nie potrzebowała rewanżu. Potrzebowała wolności i zrozumienia, że już nigdy nie pozwoli sobie odebrać własnego głosu. Gdy w dniu otwarcia nowego stołu stanęła przed wielką szybą restauracji, spojrzała na swoje odbicie. Widziała kobietę pewną siebie, stojącą prosto, z lekkim uśmiechem. W tym odbiciu nie było śladu dawnej Julii, tej, która próbowała zasłużyć na akceptację teściowej, która czekała, aż mąż stanie w jej obronie, która sądziła, że warto poświęcać siebie dla innych. Była tylko ona, Julia Majewska. Kobieta, która zbudowała wszystko od nowa, na własnych zasadach. Nie oglądała się za siebie, nie czekała na brawa. Wiedziała, że prawdziwa siła rodzi się w ciszy, wtedy gdy kończą się iluzje, a zaczyna się prawdziwe życie. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.